W porównaniu do tego kloca, co nieraz musiałem gdzieś tam nosić. Zobaczcie. Malutka, fajna, zgrabna pompeczka. Ma wyświetlacz. Nie wiem jeszcze, jak to wszystko działa. O, tak się włącza. Tu mamy latareczkę. Taka dioda. Coś tam może przyświeci wieczorkiem, jakby przy, trzeba było coś napompować. Kupiłem ją też z tego powodu. Ona ma funkcję powerbanka. Co my tutaj mamy? Pojemność akumulatora dwa tysiące dwieście. Tak, ładowanie maksymalne do stu pięćdziesięciu P S I. No i z tego, co wiem, to w tej pompce możemy sobie